Hej kochani, witam serdecznie, z tej strony Mario, zapraszam na kolejny odcineczek z Assassin's Creed Shadow, a zaczynamy sobie tym, e, tym razem od medytacji, zanim udamy się po tego cholernego frajera, który nas zdradził. Medytacja wiecie jak wygląda, nic się nie zmieniło. I...
I am resilient, a bending branch in the rain.
O. I dobra, no i ukończono Kirikiri. E, generalnie mamy się spotkać z panią Nene, a, która powinna dać nam jakiekolwiek informacje na temat właśnie Mitsuhide, gdzie się znajduje chociażby, albo jak się do niego kurde dobrać. Więc co? Idziemy po ciebie, Mitsuhide.
You have returned.
My lady.
Your visit can mean only one thing. The Shinbakufu.
One remains. Mitsuhide.
You honor Lord Nobunaga, as he would have wanted.
Thank you, my lady.
Mitsuhide has gathered his forces in Shoryuji Castle. I hope he fears what is coming. Vengeance.
Mm. Sprawiedliwość, pokój.
Lord Nobunaga wanted to unify the land.
Sprawiedliwość.
Mitsuhide wants to subjugate it. The people deserve justice.
Then press forth and execute justice.
Hmm.
As we speak, Lord Hideyoshi is readying his forces near Shoryuji Castle. This battle will shape the country for generations. If Lord Hideyoshi triumphs, we enter a new age.
With your husband in power.
It is a delicate situation. Lord Hideyoshi is ambitious, as is every other daimyo. What matters now is defeating Mitsuhide. Go, finish the Shinbakufu, and may you find there what you seek.
Mm, Ciekawe. No bo w poprzednim odcineczku rozmawiałem z nią właśnie na tym.
We have to get to Hideyoshi before he kills him, otherwise the box is lost.
And we have to move quickly.
Nie no, na O E, no oczywiście na O E. No, na Shingwaku musi ona być. Okej, teraz tak. Gdzie ty jesteś? Spotkaj się z Hideyoshi. No proszę bardzo, gdzie jesteś, Hideyoshi? Tu gdzieś jesteś, tak? Dobra, ja sobie tutaj oczywiście szybką podróżą skoczę. I, i kończąc myśl. My rozmawialiśmy z tą panią Hi, yy, Hide? Nie wiem dokładnie, dobra. Mniejsza z tym. Z tą babką przed, yy, w poprzednim odcineczku. I ona mówiła właśnie, że yy, może nie tyle, że chce pokoju, ale jakby chce, ona chce władzy. Tak? I ciekawe, czy ta władza e, nam pomoże, czy właśnie, czy też właśnie nie. No ale to, to się wszystko okaże, wiadomo, nie? Okej. Czy teraz pytanie.
If you expect to die, you will fight without fear.
Dobra, pogadajmy.
No. Lord Nobutaka will take the right flank. I am leading the charge.
Lord Hideyoshi, we are here to join your battle against Mitsuhide.
Good. You show loyalty to Lord Nobunaga. Get in the ranks.
Yes, Lord Hideyoshi.
Okej, czyli co? Mamy kolejnego jakby sojusznika. A, przy, a tym bardziej my dołączamy do niego.
Following Hideyoshi is a mistake. To get to Mitsuhide first, we need to be in front, not behind.
Let Lord Hideyoshi fight. We will head straight for Mitsuhide. Are we ready?
Oczywiście.
Let's move.
Idziemy po ciebie, kurde. Się nie mogę doczekać go załatwić, nie? Ale to co, to będzie końcówka gry w sumie, bo to co, zostanie nam jeden Mitsuhide jeszcze. E, jeden Shigbaku i tyle.
Akechi Mitsuhide has betrayed our master, Lord Nobunaga. Now, he expects us to serve him. Today is the day of our vengeance!
Hachiman is watching. Lord Nobunaga is watching. They demand blood. So, let us spill it!
Dobrze. Ale jest ich tam, kurde, trochę. No jest ich, kurde.
Is this all?
Frajerzyna.
What about the Hosokawa clan? And the rest of our allies?
Ha, ha, ha. Nie dołączą do ciebie, frajerze.
Then we face the enemy without them.
Take the castle!
No właśnie, on tutaj dużo wygra właśnie tą bronią, nie? Dystansową. Tym strzelaniem do nas. Ale my się do niego dostaniemy po cichaczu. Bocznym wejściem. A, nie no, na O, oczywiście na O. Chociaż kurde, Yasuke też by był dobry.
I hope Koshiro is recovering from his injuries. I should check on him.
Eee, Okej, teraz tak. Ilu tutaj mamy wrogów? Dobra, no na pewno jednego mniej. Nie, tego się nie pozbędę, za daleko jest. Tam ich trochę jest. Okej, tam kolejny. On jest gdzieś tam na sto procent, nie? O, tu kolejny. To nie jest, trzeba się po prostu ładować jak do siebie. I przejść naprzód, nie? Bo nic nam tutaj innego nie...
Protect the gates!
Nic co nam nie pozostaje.
You. Hmm? Don't let I'll get you for that!
Aj, mam cię. Posturalny. Dobrze, zarobił.
Będziesz mnie tu, kurde, sypu robił. Ty, tu jest...
Spotted something.
Jo.
We've got her!
Chodźcie, chodźcie. I jaba, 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 jaba. Chodź. Pyku, pikuś, pikuś. Ej.
Why won't you die?
Kto mnie tu... Ej, kto mnie tu napierdziela? Dobra, za dużo bacu. Haha, nie zdążyłeś. Chodźcie, chodźcie. Nie, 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 ej. Oj. No kurwa, nie trafiłem. Znowu nie trafiłem.
Save curse you!
Dobra, dwóch załatwionych. Ten, ten jest mega wkurwiający, bo on jest lekko dystansowy z tą swoją bronią. Ale to chyba faktycznie przydałby się bardziej e, Yasuke, jeśli chodzi o wbicie się do niego, tutaj do tego zamku. Chodź. Jaba, daba, jaba, daba. Dziabu, dziabu. O, skrzyneczka. O, miecz na pięćdziesiąty czwarty poziom. No, zajebiście. Ale ja nie będę zmieniał na razie. Otwórz drzwi. O, z drugiej strony, tak? I tak się do ciebie wbiję, i tak się do ciebie wbiję. O. Pyk. Tu na sto procent jest gdzieś jakaś okiennica otwarta. O, proszę bardzo. Pyk.
I know I saw something. Get her now!
Pyk. Jej, lecimy z tobą.
Pay for that! They disappear.
Jeszcze ktoś?
She cannot escape.
Ej. Nie, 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 nie. Dobra, jednego prawie załatwiliśmy. Jest mało. Mało miejsca. Chyba nic tu nie widać. Nie. Nie to miałem zrobić. Ja w, w ogóle zapomniałem o blokowaniu ciosów. Właśnie.
Całkowicie zapomniałem o blokowaniu ciosów, nie? Dobra, ale tu łupy się przydadzą, co tam dostałem, a nic ciekawego. Szczotka, cenny obiekt. O ja pierdzielę. Serio? Gdzie on jest? Jeszcze wyżej? Serio? Gdzie jest Mitsu... Nie, on jest niżej. Nie no, Mitsuhide jest, kurde, niżej. Dobra, bo on się... A, no tak, bo on się chowa poniżej, żeby go, kurde, tutaj nikt nie dorwał, nie? Mitsuhide. Mitsuhide. Dobranoc.
Eh? Huh?
Mitsuhide. Mitsuhide. To nie jest Mitsuhide. Ale skrytobójstwa można dokonać. Okej. Czyli co, Mitsuhide? Gdzie się chowa Mitsuhide? Ej. On tu powinien gdzieś być, nie? A dobra, jeszcze niżej. Kurde. Dobra, tu jest zejście. O, teraz jesteśmy u niego.
You, you just won't die.
Ha, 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 dwulicowy. O, jesteś chujcu dwulicowy, no to fakt.
Deal with this.
Znowu spierdalasz przede mną? Mi się zdaje, czy Yasuke, kurde... A, dobra, czyli Yasuke będzie za nim podążał. Szybciej, szybciej! Okej, teraz lecimy za tobą. Panie cwaniaku. Chodź tu, dwulicowcu. Tak lekko tutaj na skróty pojadę, bo może w ten sposób uda mi się tego bardziej szybciej dogonić. Ale on jakoś szybko też nie, ee, nie galopuje tym konikiem. No ale wiadomo, no tutaj skrypt skryptem, no właśnie. Trzeba dotrzeć w dane miejsce i tyle. Kurde, nie myślałem, że tak szybko się do niego dorwiemy.
Lord Mitsuhide, we will cover your retreat.
<laughs> Kurwa, to jest najlepszy moment. Widzieliście tego? Ja pierdzielę, muszę normalnie shorta z tego zrobić. Zarobiste. To nie będzie się od...
No, no more running. I will face my fate with sword in hand. Go. I release you.
A, jednak. To teraz,
Nowhere to hide.
Turn around, traitor.
teraz którym ja tutaj będę walczył?
Yasuke, Nobunaga's royal blade.
Hmm.
I once shared that royalty. Then he burned Enryakuji down. Monks, women, children. We burned and beheaded them all. By the thousands.
Lord Nobunaga was... That does not justify your treachery.
Someone had to save us from his madness. To stop the endless slaughter of innocents.
So you defiled your honor, betrayed your lord. You murdered him with a stab in the back.
The Shinbakufu used me, as I had used you.
Hmm.
Have you forgotten Iga?
I'll never forget Iga. Just as I will never forget how you murdered my father.
It was necessary. And now, you back another tyrant, a peasant, for Nobunaga's throne. I saved this country. You will destroy it.
No. We will save it from you.
Właśnie, to takie dwuznaczne, nie? A jednak walczymy.
You never were a true samurai.
Dobra, ale ja muszę się...
Weak.
O! Ej, ej, ej. Tak to my nie, nie róbmy. I jop. Dwa. Jakie to potężne pierd... O, teraz ona jeszcze dotarła do tego. Ej.
Careful, Igan.
Ja do ciebie doskok zrobię i już ciebie nie będzie. Chodź. Podejdź. Jop. I dobranoc.
Co by ci tu zrobić teraz? Proszę bardzo, cios prosto, kurde. Żołądek, nie? Czy tam w jeli, po jelitach poszło chyba. <laughs> No właśnie.
Speak.
Obydwoje mają, kurde.
There is another. He would have become Shogun again, but you defied death and hunted us down. We underestimated you.
Hmm, hmm, hmm.
He promised allies, then disappeared. He lives while my dream falls to pieces.
You mean Ashikaga Yoshiaki?
Aha.
Ashikaga Yoshiaki, the one Nobunaga toppled from power.
Hmm. A już wiemy, kto jest przywódcą?
And the box, where is it?
He has it. It is one of the Imperial Regalia.
The jewel.
Aha.
For years, we searched for it. All that time, hidden in your little village.
Hmm.
The Oda clan has many great samurai, but you were the one to avenge our lord. Perhaps you are the greatest of us all.
Enough. Your time has come.
I lived my life as a samurai. Let me die as one.
Hmm.
I could give him what he asks.
He does not deserve it.
It is the fifth month when rain falls. Water rushes in the garden on Summer Mountain. Falling flowers keep back the flow of the pond.
Tak szczerze mówiąc, on wcale taki... No kurde, ciężko powiedzieć. Naoe czy Yasuke? Dobra, dajmy Yasuke. Niech pomści swojego pana.
A samurai is loyal to his lord.
Oda Nobunaga deserved his end.
Perhaps. But so do you.
Koniec. A już myślałem, że odetnie mu głowę. Szkoda trochę. Mu nie odciął tego łba. Liczyłem trochę na to, szczerze mówiąc. Aha, i uśmiech wrócił na twarz. No, ale trzeba przyznać. Nie było wcale to aż tak ciężko. No, miałem dobry level też, nie? Jestem mocno ponad level. O. Jest i nasz kolega, który nam pomaga. Pomagał w sumie, my pomogliśmy mu.
Lord Nobunaga has been avenged. My men will collect the traitor's head, and we will savor today's victory.
Will you succeed Lord Nobunaga?
Our council must find a successor to finish the work, with might to crush any opposition.
And grace to maintain the balance.
I am the son of a farmer. I have seen the samurai take all and leave nothing. That stops now.
And if they don't, you will hear from us.
I'm sure that I will.
A, czyli co? On będzie chciał teraz rządzić z panią Nene, tak? Prawdopodobnie. Tak to wygląda.
Samurai, your actions have honored Lord Nobunaga.
Thank you, Lord Hideyoshi. That means more than you know.
Hmm. Ale nadal coś kwapi naszego, kurde. Yasuke. Nadal coś ma w głowie.
Owari no Utsuge.
Hmm.
I thought we finally had him. The one with the jewel.
Only one left. Come on, we can do it.
Oczywiście, że tak. Ale ja sobie tutaj już mm, wybiorę postać, nie wiem. W sumie, niech będzie Naoe.
Whatever the Shogun's plans are, we will stop them.
No właśnie, ale to sobie zrobimy już, e, może nie w kolejnym odcinku. W kolejnym może byśmy zrobili sobie mm, kolejne jakieś drzewko, które nam się tam gdzieś mm, zrobiło. No mamy. Ukończony.
I kto to jest? A to jest... Ja kojarzę. Yoshiaki? Kojarzę skądś tego kurde gościa. Tak czy siak, ja bym sobie chciał zrobić tych łowców jeszcze. Jak damy radę. W kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że będą wszyscy, nie tylko jeden. Tutaj nie ma nic, tutaj nic. O! Spoko. Dobra, czyli zrobimy sobie takie tam e, poboczniaczki. Zobaczymy, co damy radę z, z pobocznych zrobić i na koniec sobie zostawimy już tego Shinbaku. No i tutaj jeszcze te, kwestia tych templariuszy zostaje. No i tutaj nieznana organizacja. Ciekawe, co to jest. No mniejsza, ale tu jest naprawdę duża to. No mniejsza. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Do następnego odcineczka. Na razie trzymajcie się i cześć.